Witam moi drodzy, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Czechach i za chwileczkę będziemy wchodzili do przepięknej kopalni z XVI wieku o nazwie Erazmus. W tej kopalni wydobywano cynę i miedź, ewentualnie jeszcze tutaj wracali w późniejszym czasie i robili priskumy badawcze. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak to tam w środku wygląda, to zapraszamy Was do oglądania. Ej, trzymajcie się. O! Ty, kaskader!
Ja już jestem.
No, jeszcze nie jesteś.
Jestem na ziemi. Ale dupa mi się zahaczyła, kurwa, o stupę. Gdzie ona jest? Jeba, a tu dziwka.
Ma?
Jo. O proszę. O.
Wchodzi?
No.
Chodź, ja was narysuję. O! Wszystko w temacie.
Ale ja pierdzielę, jakie wyci. Nie mam problemu. Nie mam problemu, powiem ci.
Więc tak, jesteśmy w środku. Pięknie widać tutaj ręczną obróbkę. Na początku nawet tutaj mamy technikę opalania skały. Jest to widoczne. Przechodzimy dalej. Piękna krasanica. Zobaczcie na tą obróbkę. Jak to pięknie wygląda. Chodnik jest niski, jakieś 1,60 m. Spąg jest tutaj calizną, tak więc nie mamy możliwości, żeby to było wyższe. To jest po prostu takie niskie wyrobisko. Wydobywali tutaj miedź i cynę. Przesuwam się dalej. Chłopaki już polecieli do przodu. Przepięknie obrabiany chodnik. Po prostu można powiedzieć perełka górnictwa kolejna. Pięknie.
Tu chłopaki się przebierali. Jakiś był prawdopodobnie świetlik albo szybik. A tutaj już mamy dalej piękny chodnik kuty ręcznie. Zwróćcie uwagę, jak jest tutaj widać doskonale, kiedy kończyła się powiedzmy dniówka, znaczy się zmiana, bo była trzyzmianowy tryb pracy i teraz zobaczcie, tutaj zakończyła się jedna zmiana, a tutaj zakończyła się druga zmiana górników. I tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy sobie etapami to wszystko policzyć, ile czasu im się zeszło na zrobieniu tego obiektu. <clears throat> Tutaj tak samo. Ręczna obróbka, przepiękna zresztą. Piękny obiekt. Tutaj nastąpiło przewyższenie, zwróćcie uwagę. Chodnik szedł dosyć wysoko, bo teraz się podwyższył. Co kończyli i obniżyli chodnik. Poszli jakby niby takim obniżeniem. Plus jeszcze do tego widać tutaj, ale to chyba raczej współczesny jest jakiś podpis. Nie wiem, czy widzicie, wydziubane. Ta obróbka tutaj jest niesamowita. O, mamy troszeczkę rudy żelaza i manganianu. I znowu obniżyli chodnik, zwróćcie uwagę, mamy następny. Widzicie, zaraz będę kuźwa szedł na czworaka. Ale widzieliście, tutaj mamy ślad od wiertłu.
Tu, ale tak, odwiert tam się zaczął, ale tu są te takie po lewej stronie prostokąty boczne, takie kurde kute. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, znaczy wiesz, tutaj się mogli się troszeczkę czarnym prochem wspomóc, ale mogli też wracać później do tego wyrobiska, tak więc stąd mogło się też to wziąć.
Czekaj, bo tu nie ma. No właśnie. Radku, tu od tego miejsca zaczynają się takie te właśnie, jak tam przed wejściem były te takie...
No i tu masz, zobacz, patrz. Też jest wiert.
Już jest wcześniej?
Wiert już się tu zaczyna, na tym przełamaniu dniówki.
Tak, tak. O to widziałem.
Zobacz.
Widzisz? Bo to wynika, zobacz, oni tutaj szli, była wysoka sztolnia, później się obniżyli, zrobili niższą i tam jest nawet widać z przodu, jak przechodzili między dniówkami. Wiesz, to co zrobili na zmianie, nie? Dobra, przepuść mnie do przodu, albo idź.
Ja znikam.
Ja se dokręcę.
A tu po lewej stronie się właśnie zaczynają te kurde, te prostokątne. Zapomniałem nazwy tego.
Dobra, ojej! Tutaj to już niziutko jest. No, piękny chodnik. Oj, oj, oj. I pomyśleć, że tutaj wszystkie takie chodniki, co żeśmy chodzili po tych wszystkich obiektach.
Warto się czasami do tyłu obejrzeć, na przykład jak przechodzisz, tak.
Tak, bo z drugą stronę jak się idzie, to też się widzi różne rzeczy.
No i przypomnij mi nazwę tego.
To jest priskum. Zobacz. Te takie w cięciach tutaj, co masz, to są priskumy geologiczne.
No.
Oni tutaj przychodzili i wybierali sobie współcześnie już, nie? Czyli lata 70. to w XX wieku było robione.
No bo tak jak wspomnieliście,
I wyłupywali sobie taką tutaj próbkę, nie?
próbka pobrana.
Brali to do wora i później przeprowadzali badania. To wszystko było ponumerowane. No i jeżeli była duża zawartość, to co ich tam interesowało, no to wracali na starą kopalnię i wznawiali wydobycie. Ale i też było to potrzebne do opracowywania map geologicznych, jak sobie jakieś robili to z tej próbki i nanosili sobie, gdzie geologicznie jakie są materiały. <clears throat> Dobra, daj, puść mnie przodem, bo idę z tą kamerą.
To już
Pleców kręcił.
tu jest mijanka.
Dobra, to weź tamtego. O, tu ładnie. O, tu szybik jest. A tu widziałeś jaki przodek piękny? Patrz. Ech. Tutaj jest, ja już to wcześniej mówiłem. Tu są dniówki wyrobione.
No właśnie każdy ten uskok.
Widzisz? Raz, dniówka skończyli, zmianę, następna. To oni to ręcznie kuli i po prostu są ich dni pracy, ile wyrabiali. Następny chodził, to już jest, widać, to są takie. Co to właśnie można zobaczyć. Idę zobaczę ten szybik. Tutaj, jak to wygląda. Co ten Piotrek tam robi?
No napierdala młotkiem.
<laughs>
Jak słyszymy.
No, ale on jest ślepy. Ale zobacz, i też zrobili pryskuma na górze, widzisz, nawet więcej jest tutaj tych pryskumów. Raz, dwa, trzy z lewej strony i na przodku z prawej. Nie? Czyli nawet zobacz, i tu jest więcej. Co i raz są te priskumy, czyli no, czyli wynika z tego, że tutaj chcieli to przebadać.
Kurwa, co mecz?
Dobra, ja przejdę tam do niej, czekaj, zobaczę. No, malutki ten chodnik. Kurda, ten to już w ogóle jest stary chodnik.
Aj, to piękne obiekt. Wybrali żyłę nieźle. Bo patrzę, że i rudy żelaza tutaj sporo jest. To widać. I odwierty. Już mnie woła Piotrek. Lecę. Zwróć uwagę, Dawidzie, po drodze też są nawierty. Widać ślady. I ruda żelaza. Ładnie się zmineralizowała. Ojej, <laughs> no nie, no na czworaka.
Wyczuli jakąś nową żyłę.
No, że się odjebali.
Całą robotę zrobiliśmy. Tego to
Tam jest
Tu jest fajna komora też z tym.
Tam jest ten. A tam jest współczesny odwiert jeden.
Tu były po drodze też współczesne.
No to oni to stosowali. Dobra, to
O, zawalone.
No tam, tu
A zobacz, jaki jest fajny napis po jak wejdziesz po lewej.
No ja właśnie mówię.
I to otwierty dwa nad głową i dwa przy tym.
Współczesne, no. Bardzo współczesne.
Dobra.
Cały czas.
To już nie nagrywasz.
Zarejestrowany zostałeś. Ten kamień fajny, zobaczcie.
No, ale to raczej współczesne.
Z obróbką. Daj mi, Piotrek, tam zajrzeć jeszcze, zanim zaczniesz rozbiórkę.
Nie, ja gładzę rozbiję.
Prosto.
No, dziadostwo.
No i tu mamy niewątpliwie zawalisko.
To samo.
Dużo strasznie skumów zrobili, nie?
No, ale to ciekawe to jest właśnie.
Dobra, chuj. Może tu złapiemy szybciej temperaturę. Dobra, może się nagra, bo jest zaparowane wszystko. Dobra, tak więc idziemy krasanicą. No ale ładna, nie gadaj.
No ładna, ładna, nie mówię, że nie ładna.
Wody tak połytki, ale piękna obróbka. To też będzie gdzieś tak z XVI wiek.
Można Ona może być stara, bo jest ten. Jest ogniem też chyba przyprawiona.
Jest, jest, widać, bo jest oczerniony. Twardą skałę mieli, no to sobie pomagali. Techniką opalania. Ładna obróbka, zobaczcie. Wszystko. Priskum też jest jeden.
No?
Priskum.
Co mówi?
Priskum na lewym ociosie jest.
No jest. Ja do samego końca nie podchodziłem, bo ma tak chwilowe rowery. Ale raczej jest zakurwione.
Następny priskum. Nisko. Bardzo nisko. Oj, oj, oj. Jakoś tam przejdziemy. O. Ja. Tak, i to tam z tamtej z drugiej strony jest zawalone. Ja tam podchodziłem badawczo przed wejściem tutaj do tego obiektu. No bo tu jest jeszcze jeden obok, ale niestety zalany jest całkowicie wodą. I tam jest takie duże odkrywkowe wyrobisko. Na początku były tutaj sztolnie, a później te sztolnie po prostu odkrywkowo rozgrzebywali <clears throat> i wydobywali. O, tak to wygląda. Piękny obiekcik.